Hej, dzień dobry wam wszystkim. <laughs> Chyba środa jest. Chyba.
Here, have a dollar. In fact, no, brother man, here, have two.
Słuchajcie.
$2 means a snack for me, but it means a big deal to you.
Nie wiem, co chciałem powiedzieć. Za dużo tego jest.
Be strong, serve God only.
Miałem chyba powiedzieć wam ogólnie, skończyć wam historię związaną z tą łazienką tam.
No clothes, no money, no
Wczoraj dostaliśmy
No one ever knew his name.
dostawę rzeczy z Victoria Plumbing.
And Obama
Czyli dostaliśmy brodzik, dostaliśmy kabinę, dostaliśmy toaletę, dostaliśmy zlew, dostaliśmy szafkę i
shoes. The big blacks colleges, still most
ten. I ogólnie wszystko niby w miarę. Tylko państwo moi zapomnieli, że mają małą łazienkę. <laughs> I kupili sobie duży prysznic. 80 na 100. I do tego wszystkiego kupili sobie zlew na szafce, ale nie na takiej normalnej małej szafce, jak zazwyczaj do tych małych łazienek, tylko kupili taką jakąś dużą, dużą szafkę. I wszystko fajnie, ładnie wygląda na zdjęciu. <laughs> Ale niekoniecznie da się to wszystko ładnie zmieścić, żeby nie kolidowało <laughs> z sobą. Więc użytkowanie tej łazienki może być ciężkie, powiem wam szczerze ostatecznie, bo tam nie będzie super dużo miejsca. No ale tak sobie to wymyślili. Więc aby to jakoś uratować wczoraj, zaproponowałem im inne rozwiązanie kabiny, bo oni sobie jakoś wymyślili, że z jednej strony tylko będą wchodzić do tej kabiny, ale wzięli drzwi rozsuwane, a one z automatu nie rozsuwają się pół na pół, słuchajcie. Jeżeli na przykład ścianka jest metr, no to one nie rozsuną się na pół metra, żebyście mieli pół metra wejścia. One zawsze tam z 5 centymetrów jeszcze zasłaniają tego wejścia. Więc ostatecznie zostałoby może 45 centymetrów. Klientka nie jest najmniejsza. On też nie jest małym chłopcem, więc użytkowanie tego prysznica mogłoby okazać się bardzo ciężkie. Więc zaproponowałem, czy nie chciałby tego szybko zmienić na coś innego, bo ja nie widzę tego ok.
Żeby później nie miał pretensji, że nie powiedziałem. I on zapytał, no to powiedz mi, Rafał, co ty myślisz? Jak ty myślisz, jak to powinno być zrobione? Zaproponowałem mu inne rozwiązanie do tej wielkości brodzika. Szybko zatelefonowaliśmy do Victoria Plumbing, bo Victoria Plumbing nie chciała z nimi dealować ze względu na to, że oni kupili to przez normalne konto, mieli to zrobić przez moje konto, a nie zrobili. Więc opcja tylko jedna jest taka, że mogą pisać na czacie z kimś po prostu odnośnie spraw związanych z Victoria Plumbing. Słabe to jest, powiem wam szczerze. Telefon to telefon. Zawsze wiecie, że rozmawiacie z człowiekiem i ten człowiek no rozumie was, nie? I wy go rozumiecie. Więc ja zatelefonowałem jako ze swojego konta. Na początku nie chciała ze mną pani dealować, ale grzecznie poprosiłem ją o to, żeby dała mi kogoś innego do telefonu. I nagle sprawa się rozwiązała. Summa summarum wyszło tak, że tego screena starego zabierają dzisiaj i przywiozą nam nowe tam do 3 dni. Dopłatą jedyną, którą klient poniesie, to jest 40 funtów ostatecznie za wymianę. Ale to dzięki temu, że ja zatelefonowałem, bo oni to po prostu dostali takiego stresu, nie wiedział, co ma robić, zaczął do niej telefonować, ona też nie. Tragedia, słuchajcie, zaczęła się robić tragedia. Co teraz, co teraz, straciliśmy 400 funtów, kurde, kurde, kurde. To zacząłem już kombinować, bo wiecie, widziałem jego twarz w trakcie. To może odwrócimy ten brodzik, może wejście będzie tutaj, a nie tutaj. Tak już wiecie, kombinowałem, żeby jak najbardziej go udobruchać, żeby nie czuł, że stracił pieniądze. Do tego wszystkiego zamówili prysznic elektryczny do łazienki, gdzie tego prysznica elektrycznego nigdy tam nie było. Nigdy nie poinformowali nas o tym, że może by chcieli prysznic elektryczny. Wiązałoby się to z tym, że trzeba puścić nową wiązkę kabla, tam 10 mm najprawdopodobniej, pod prysznic, zamontować wyłącznik i tak dalej, i tak dalej. Oni po prostu nie wiedząc, nie znają produktu, znaczy nie robili nigdy łazienki, więc nie wiedzieli, co mają dokładnie zamówić. Kliknął prysznic i myślał, że przyjdzie prysznic, wiecie, o co chodzi. Ale zamówił prysznic elektryczny, więc teraz to też trzeba oddać przy okazji tej kabiny. To wszystko leci z powrotem. Wczoraj wysłałem ich do Screwfixa, także kupili normalny prysznic. Można zamontować? Można, ponieważ tam jest pompa, tam ciśnienie nie jest problemem. <sighs> Ale wiecie co, naprawdę byli zestresowani, więc robiłem wszystko, co w mojej mocy, aby ich odstresować. A resztę pokażę wam na miejscu. Miłego dnia wam wszystkim życzę i do zobaczenia później.
In the loud bright colors that I wear.
Let's go.
I wasn't talking.
Cisza na planie. Reżyser. Ciach. <laughs> Jaka cisza. Słuchajcie, jest tak, patio jest praktycznie wyczyszczone, to już pokazywałem wam wczoraj. Tu dookoła basenu chłopacy też oblecieli. Też będzie wyczyszczone, zaczniemy może dzisiaj, a może jutro już to wszystko uzupełniać. Tu zostało jeszcze kawałek. Tam kawałeczek. Ja myślę, Stachu, że ty jeszcze dzisiaj to będziecie tu walczyć. Nie? Bo jeżeli to tam, to... Dobra, to tak będzie. Do tego mamy mały wypadek, słuchajcie, na pracy. Ale to się zdarza. Gdzieś tutaj po prostu podczas cięcia tego ostrzelił kamień, aż tam, słuchajcie, taki jakiś musiał być mikro. I strzeliła szyba. Więc mamy mały koszt, ale to zamówimy na koniec i wymienimy. Poza tym klient zadowolony. Żeby tylko mu tłuc więcej szyb. <laughs> Nie tłuc znaczy.
To się umyje, to nie ma problemu.
To się, no to trzeba umyć za chwilę, nie?
Teraz jeszcze pytanie do ciebie, nie?
Dobra, także co? Tam jest przygotowywane, też się dzieje. Ja jadę szybko po graty i zaraz tu wracam. Słuchajcie, na szybkie zakupy do Tool Station muszę kupić silikony do tego klienta, którego robiliśmy przybudówkę, bo tam przy blacie muszę posilikonować, a nie zrobiłem tego wtedy, bo była cała ta akcja z tym blatem. I coś jeszcze. A, i tarczę dla chłopaków muszę przywieźć, także szybko muszę tam wrócić. Let's go. Dołki. Słuchajcie, mam silikon, ale dzisiaj kupiłem nowy silikon. Przez to, że nie było Mapeya. I jest Everflex jakiś z Everbuilda. To jest nowy w miarę produkt, ale firma już jest coraz bardziej rozpoznawalna. Także jeszcze jest tania, ale jest już dobra, bo ja używam przynajmniej rok, ponad rok klei różnego rodzaju. Kupiłem też tarczę do niby General Purpose Diamond Blade. Niby do betonu. Niby mówię. Dlaczego mówię niby? Ponieważ wczoraj kupiłem dwie tarcze. Chłopacy dwie tarcze przed tymi wczorajszymi też już dojechali. Wczoraj dwie i kupiłem następne, <laughs> słuchajcie. Bo normalnie ten beton, który tam jest, jest albo super twardy, albo ten diament i te tarcze są super słabe. Nic nie poradzimy. Już są bliżej niż dalej, także musiałem im dokupić, niech zrobią to do końca. Jutro będziemy to już uzupełniać, słuchajcie. Taki jest plan. Trochę tam jest szkoda, no bo Stachu nie zauważył, nikt nie zauważył, przypadek losowy zwyczajnie. Nikt specjalnie tego nie zrobił. Odbił kamień do tyłu gdzieś pewnie między nogami i akurat trafił w szybę, słuchajcie. Także Mamy mały koszt, co prawda nieduży, bo ja akurat się tym jestem w stanie zająć. Mogę tą szybę szybko wyjąć, zamówić. Sprawa załatwiona tam, nie wiem, 5, 7 dych mi się wydaje i będzie cacy. I będziemy mieli nową szybę z powrotem. <laughs> Ale dodatek jest. <laughs> Wracam do nich, let's go. Stara. Ja nie wiem, co z tymi tarczami jest taka.
Nie, przy tym tak jest. Przy tych. Patrz, zobacz, ile tego jest, a zobacz, ile zostało, widzisz?
Jakaś masakra. Ja pamiętam, miałem tarczę rok czasu. Chłopie, cięliśmy nią wszystko, nie? Beton, nie beton. A te to jakieś, nie wiem, to...
Najlepszy to jest ten taki żółtawy diament.
Żółtawe. Jest to tylko, powiem ci tak szczerze, ja nie chciałem tu po 5 dych kupywać tarcz.
Wiesz, taki to jest... Ja wiem, masz rację. Kurwa, zrobi się tym.
No wiesz, a ostatecznie 5 dych już bym wydał raz i może by było załatwione, wiesz, bo to kosztuje 15, może 12.
Dobra, to co ty? Jest to. Nie, niekoniecznie. Nieraz tą dłużej zrobisz niż tamtą, rozumiesz?
To nigdy nie dasz i nie wyczujesz tego, nie?
To jest, wiesz. No, dobra, to się zrobi, to jest...
Ale chciałem tylko pokazać, jak wygląda tarcza nowa, a jak wygląda tarcza, która jest po dniu.
Gdzie po dniu? To jest po 2 godzinach.
A, 2 godziny. To jest, a, bo to jest ta druga. Elegancko. Super. <laughs> Ej, lecę. Chyba pani sprzątaczka tutaj jest. Dobra, lecę do Jaca. Już wszystko załatwione. Go. Dobra, dojechałem, słuchajcie, straż pożarna na obiekcie. Nie wiem, jakiś trening dziadkom robią. Idę zobaczyć, co tam słychać na naszej łazience. Let's go. Dobra, szybko i na temat, słuchajcie. Zacznę najpierw od prysznica i wam powiem, co tu się dzieje, bo jesteśmy w łazience. W łazience, która będzie oczywiście plastrowana cała, także jeszcze sporo rzeczy do zrobienia, ale pokażę wam podłogę z tego względu, żebyście zrozumieli, o co tu chodzi. Kupiło państwo brodzik bardzo duży, 1000 na 800, to tak mniej więcej jak ten kartonik tutaj leży. Tak mniej więcej miał być brodzik. Tutaj kupili bardzo dużą szafkę, która jest 500 na 85. Z automatu nie możemy jej postawić na tej ściance po środku, ponieważ nie byłoby kompletnie przejścia nawet między tymi dwoma unitami. Zostałoby może jakieś 25 cm max. Do tego zamówili drzwi, które z boku miały być przesuwane tutaj w połowie. Czyli ten panel miał być cały, ten miał być przesuwany. Jak tam fizycznie wejść? Nie wiem. Po pierwsze, niższy sufit, okno, toaleta. Spoko. Więc to szybko ogarnęliśmy, zamieniliśmy na panel stały z tej strony i całe drzwi otwierane tutaj w tą stronę.
Ta szafka oczywiście z automatu nie może stać sobie na środku ściany. Przesuniemy ją w lewo, przynajmniej maksymalnie z krawędzią tego brodzika dopiero się będzie zaczynała, tak aby też te drzwi od prysznica otworzyły się bezkolizyjnie. Jedyny mankament tego wszystkiego jest taki, że szafka jest ogromna, brodzik jest ogromny, że zostanie tutaj około tam, nie wiem, 40 cm na przejście między szafką a prysznicem, rogiem. Może nie będzie tak źle, ale przyjdzie taki moment czasami, że trzeba będzie zrobić takie bokiem, wiesz, bokiem przejście. Poza tym przerabiamy całe waste'y. Tu kibel oczywiście nie stoi oryginalnie, kibel będzie stał tam, ta rura będzie za chwilę przecięta. Nie możemy puścić tej grubej rury pod brodzikiem, ponieważ za wysoko byśmy skończyli. Mamy alternatywę, tam mamy drugi kanał, który jest po prawej stronie, także puszczamy normalnie waste'a. Porozmawiałem z klientem, zgodzili się na to, lecimy tam, wszystko podłączamy tam. Zrobimy po prostu połowę hydrauliki od nowa tutaj, albo jak nie całą. Prawie. Tam w kuchni chyba jakiś mały pierdół tylko zostanie. Bo tu wszystkie rury mamy nowe, waste'y mamy nowe. Poza tym co? Drzwi są na sajcie, kuchnia przyjechała z Rena. Łazienka też już jest, płytki mamy. Pokażę mniej więcej, jaki jest design tej kuchni. To nie wiem, czy będzie dużo widać, ale ogólnie to jest taki layout. Bardzo mała kuchnia, kilka szafek. Tutaj to nic nie widać. Kilka szafek z przodu, kilka szafek z tyłu. Ciężko to nawet pokazać, bo to jest tak malutkie, że to jest całe ogólnie pomieszczenie, nie? Piekarnik, płyta, zlew, lodówka wolnostojąca, także... I poza tym co? Plaster nam dosycha. Nie montujemy tu covingów, czyli takie ściany już zostają, już zostają. Jeszcze muszą tu wjechać skirtingi, architrawy i będziemy malować. Dobra, ja się zbieram, muszę jechać do mojego klienta ulubionego, położyć mu silikony i dam wam update stamtąd. Let's go. Mistrz parkowania. Słuchajcie. <laughs> Jest miejsce, ale bała się pewnie wycofać do końca, wiecie, bo pewnie by uderzyła w auto. Dobra, jestem, słuchajcie, włączyło się. Kładę właśnie silikony dookoła, już położyłem teraz clear. Za chwilę spsikam i przeciągnę. Później zrobię dookoła podłogi i tam, gdzie przy panelach, gdzie będę mógł. Właśnie klient poszedł zrobić mi kawę, także chyba wszystko jest dobrze.
Jeszcze jeden kawałek i kończę. Także zobaczcie, słuchajcie, silikon zrobił resztę roboty tak naprawdę. Wykończył te wszystkie krawędzie dookoła tu tych paneli przy kuchni, tam, tu poszedł akurat przezroczysty, tu poszedł biały, w łazience to samo. Ogólnie nie pokazywałem, czy pokazywałem, już nie pamiętam. Taki mały kibelek tu powstał, on dalej tam rządzi. Więc nie wiem, o co chodzi, ale się dowiem. Poza tym jest za bardzo zadowolony, muszę powiedzieć. Przyniósł mi kawę, przyniósł mi ciasteczka. Ja idę teraz do samochodu. Zobaczcie. Idę do samochodu, wiecie co, po co? Po piwo. Ogólnie tu pralka coś szwankowała, pokazywał się error, jakby wody nie pobierało. Włączyliśmy, działa. Ale o co chodzi? Nobody knows. Także ciężko nawet znaleźć powód, dlaczego ten error się pojawił, bo my ją testowaliśmy wcześniej i było wszystko ok. A tutaj nagle taka sytuacja. Także idę, słuchajcie, po piwo, bo kupiłem mu piwo, jak byłem w Belgii. Myślałem o nim, ale później źle zaczął ze mną rozmowę w poniedziałek i już nawet nie myślałem o tym, żeby mu cokolwiek dawać. <laughs> Ale widzę, że mu chyba przeszło, że chyba docenia to całą pracę, którą żeśmy tu zrobili. Więc mogę mu teraz ofiarować prezent. Zaraz wam pokażę, które mu kupiłem. Butów nie założyłem. Idę. Kulawy. Schowałem. Powiem wam, testowałem to i bardzo dobre.
Także mam nadzieję, że będzie zadowolony. Ile to ma procent? 8,5. Słuchajcie, na taką głowę jego to czuję, że go przewróci jedno. <laughs> Ale mocne, mocne, mocne. Dobra, ja się rozłączam i lecę do chłopaków tam na ogród, zobaczymy, jak im idzie. Słuchajcie, podjechałem jeszcze szybko w jedno miejsce, oczywiście rozliczyłem się z klientem, dostałem piwko, którego nie lubię. Nie wiem, co to za piwo jest, ale ostatnio jakie dostaliśmy od niego, to mnie głowa bolała. Po dwóch. Nie wiem, jakaś straszna chemia, więc ja tego pić nie będę. Chyba będę musiał komuś to oddać. <laughs> Poza tym przyjechałem tutaj, wiecie co, bo felgi chcę kupić. Właśnie takie, jak tutaj są przy tym samochodzie, do swojego transportera. Spoiler, tylny, przedni, roof rack i tą rurę dolną, także muszę z nim dogadać szczegóły. Niech mi powie, jak to będzie wyglądało. I powiem wam, że wybrałem inne. Inne koła. <laughs> Miałem wziąć inne, a wziąłem inne. Chyba dobrze zrobiłem. Bo teraz sobie tak na nie popatrzyłem, one trochę za busy są dla mnie. Za dużo tam się dzieje na tym kole. A ja chciałem coś tak pomiędzy. Raz, że miałem taki jakiś tam plan na swój kształt tych kół, dwa wielkość oczywiście. Także będą wydatki. Jeszcze moja żona o tym nie wie. Chyba będzie musiała <laughs> się dowiedzieć dzisiaj. Nie, to jest moje marzenie. Zrobić tak, wiecie, trochę poprawić wygląd samochodu. Czyli z takiego zwykłego transportera zrobię bardziej trochę sportowego. Będzie fajnie, będzie fajniejszy. Od razu się zmieni jego wygląd, bo... O, panie Janku. Muszę tu wycofać trochę pod zakaz, bo jakaś ciężarówka stanęła. Także co? Koła, spoiler, splitter z przodu pod zderzakiem, roof rack i rura, która jest na ta progowa. Wszystko razem, słuchajcie, 2200. Chyba jest ok. Wydaje mi się, że to nie jest jakaś straszna cena, jeżeli chodzi o wszystko razem. I to jest już robota oczywiście wliczona i opony. Także wszystko mamy w pakiecie. Lecę do boysów. Let's go. Powiem wam, przed chwilą się jeszcze zatrzymałem u Paris, u tej klientki, u której robiliśmy kiedyś kuchnię i ogród teraz Jacy robił. I też z nią zagadałem ogólnie o wielu sprawach takich, wiecie, poza tym, że dostała nowe auto. Dotarło coś do mnie bardzo wspaniałego. Ja nie wiem, ja jestem niesamowitym farciarzem, powiem wam, w życiu, tak ostatecznie, nie? Bo odwołałem wczoraj projekt i powiedziałem temu klientowi, jaka jest naprawdę sytuacja, bo ja też nie chciałem kręcić, wiecie, dookoła, w lewo, w prawo, bo sam się bym później wykoleił, ja po prostu nie lubię kłamstw.
Nie lubię, jak ktoś kłamie, nie lubię sam w ogóle też w jakiś sposób, chyba że chwilowo tam coś oszukam kogoś, ale to dla zabawy. Ale nie tak, że wiesz, skłamać, skłamać. Więc zwyczajnie powiedziałem, jak jest, nie? Jak sprawy stoją, dlaczego odwołuję projekt. I tutaj też porozmawialiśmy ogólnie chwilę z Paris i wiecie, co do mnie dotarło, że ja wszędzie, ale to wszędzie, nawet przy tym kliencie, którego teraz chłopacy robią, Norbert ze Stanisławem, ja po prostu poruszam ten temat, czy porozmawiałem tutaj też z Markiem, gdzie robiłem tą dobudówkę, on mi jeszcze piwo dał, jakiekolwiek, ale dał, wiecie, taką widzę, że oni mnie supportują w ogóle, nie? Wszyscy mnie supportują, czyli ostatecznie naprawdę nie mam, mam ogromnego farta, trafiam na fajnych ludzi, na fajnych ludzi. Może czasami mamy jakiś tam mały zgrzyt podczas projektu, ale ostatecznie widzę, że buduję jakąś taką relację, no. Jest to super. Jest to super. Rzadko mi się zdarza, żebym się pokłócił z kimś, słuchajcie. Naprawdę to jest, nie wiem, nie pamiętam lata, nie, żebym się z kimś pokłócił. No pokłóciłem się tutaj w tym wypadku ze względu na to, że no, nie dało się normalnie rozmawiać merytorycznie i druga strona zaczęła używać jakichś dziwnych sformułowań, podnosić trochę głos i jej z automatu po prostu zrobiła się wrzawa. Ale poza tym naprawdę nie mam takiego doświadczenia teraz, nie? Przez bardzo długo doświadczam raczej tych dobrych cech od ludzi niż tych złych. I to jest to, co chciałem wam powiedzieć, że dotarło to do mnie przed chwilą, że i Paris mnie supportuje, i ta klientka, z której zrezygnowałem, mnie supportuje, i ci ludzie, u których robiłem, mnie supportują. I dzwoni do mnie właśnie teraz klient, gdzie mamy zacząć robotę, bo dostała quota od kuchni, więc zaraz wam wszystko opowiem. Pierwsza klasa. Że pogoda jest po prostu do bani. Dzisiaj mamy środę, od poniedziałku cały czas deszcz, słońce, deszcz, słońce, deszcz, słońce. Jutro będzie zadanie takie, że tu już jest oczyszczone, ogólnie już chłopacy przygotowali, Kacper ostatnie rzeczy tak naprawdę powybierał, więc kwestia zamiecienia. Wszystko było kwasem traktowane, ale to wiecie, nie ten typ slapa chyba raczej do wyczyszczenia, no nie da się tego zrobić białego <laughs> z takiego brudnego. Więc kwas zrobił tam część pracy, ale to nie widać efektu za bardzo. Więc jutro zaczynają fugować tą główną część, może basen, nobody knows. Zobaczymy, jak pogoda pozwoli. Na pewno do końca tygodnia będzie wszystko zrobione. W piątek też tutaj chłopaków ściągam z Jacka i Norberta. Będą mieli tam swoje zadania. Będziemy działać, słuchajcie. Projekt potwierdzony, mieszkanie potwierdzone, kuchnia potwierdzona. I w sumie do wakacji mamy już roboty tyle.
Także jest ok. Później po wakacjach wracamy, mamy kuchnię, mamy przybudówkę do zrobienia i na razie wystarczy. Ja nawet się nie rozpędzam za bardzo. Mam co prawda wycenę na wrzesień do potwierdzenia, bo byłem tam w poniedziałek u takiego strażaka i byłem przedwczoraj, czy wczoraj zobaczyć dwa dachy do zrobienia, więc też klientowi pasowało wrzesień mniej więcej. Ale to wszystko się, wiecie, wyczaruje w trakcie, zobaczymy, czy się zgodzą na cenę i tak dalej. Na razie się nie rozpędzam za bardzo, wiecie. Im spokojniej do tematu podchodzę, tym lepiej na tym wychodzę. No i chyba dziękuję wam wszystkim, bo jesteście zazwyczaj, za każdym razem, nie zazwyczaj, za każdym razem mogę na was liczyć. Pamiętajcie, nie wiem, co chciałem wam powiedzieć. Po prostu róbcie swoje, nie? <laughs> Trzymajcie się, miłego wieczoru. Cześć.